Zapewnijmy najpierw transport podstawowy, a później próbujmy to polepszyć z perspektywy ekologicznej. W pierwszej kolejności starajmy się zapewnić transport taki, jaki dajemy radę zapewnić w normie emisji spalin Euro sześć, która jest dobrą normą. Jeżeli chodzi o nasze województwo i naszą obsługę małopolskich linii dowozowych, jesteśmy liderem w skali kraju. Jeżeli chodzi o małopolskie linie dowozowe, obecnie obsługujemy sto jedenaście gmin województwa małopolskiego na sto osiemdziesiąt trzy samorządy, także zbliżamy się do wizji, w której będziemy w stanie obsłużyć wszystkich mieszkańców Małopolski, przynajmniej na głównych potokach pasażerskich. Co za tym idzie, obsłużyć wszystkie gminy. Tu chcę dodać, że na ten moment, mając dwadzieścia dwa powiaty na terenie województwa małopolskiego, obsługujemy je, czyli ustawowo spełniamy naszą rolę jako województwo małopolskie. Oczywiście, jeżeli zapewniamy transport i te wszystkie kierunki realizujemy, to kolejnym elementem jest wprowadzenie ekologicznego transportu niskoemisyjnego, jakim jest wprowadzenie pojazdów elektrycznych, i zeroemisyjnego, jakim jest wprowadzenie wodorowców. Jesteśmy gotowi na przykładzie zapisów strefy czystego transportu w Krakowie na taką realizację. Przeprowadziliśmy testy we wszystkich warunkach, jakie mamy na terenie naszego województwa, czyli ur-, wysoka urbanistyka, jeżeli chodzi o Kraków, trzy tereny górskie i tu myślę o Nowym Targu, połączeniu z Nowego Targu do Nowego Sącza. Jest to możliwe do realizacji, tylko też możliwości drogowe, bo nie jeździmy tylko kategoriami dróg wojewódzkich, ale kategoriami niższych dróg, gdzie pojazdy na przykład dwunastometrowe, czy to ekologiczne, czy spalinowe, m-, mają problem z przejazdem. Jeżeli chodzi o województwo małopolskie, no transport na terenie Podtatrza, Podhala musi stać się jak najbardziej ekologiczny. Zmiany, które teraz tam się tworzą, to przynajmniej Euro pięć, Euro sześć. Z naszej perspektywy minimum Euro sześć.